Uuu, asystka.
Kurwa oni.
By the way, to, że jesteś w platynie, nic nie znaczy. Też jestem w platynie i platyna to ściek.
Hej, miśka.
Ej, jesteś party chat.
<laughs> Hej, miśka. Zrobisz mi lodzika?
Jest party chat, jak mówisz do swojego duo, by the way.
Zrobisz mi lodzika?
A ja twoja U W nie jest zazdrosna?
Ja pier- A on upośledzony.
<laughs> Co ty gadasz? Jak to mój chłopak jest.
No. O, jakie słodkie! No tak, wasz miesiąc. Faktycznie, sorry.
Ale jesteś słodka, słodko masz pewnie pipcie taką.
Mhm.
Serio bym ją tak wylizał, przysięgam.
Gejem jesteś.
Za darmo bym ci wylizał cipkę.
Pierdolę, ja bym dopłaciła, żeby cię jeszcze zgarnęli, przysięgam.
Co ty gadasz? Zgarnąć, <laughs> zgarnąć to ja ci mogę, kurwa, śluz.
Zgar...
Mój duo jest dobry, co?
Tak, zajebisty jest najlepszy.
A zrobisz mu loda za dobre granie?
Ja pierdolę, o czym on gada w ogóle?
Boże.
<laughs> Twoja dupa to Caritas.
Rozumiesz, okej, dobrze. Małe kroczki, powoli do przodu. O, czekaj, co to, to jeszcze raz?
Siema kicia.
Shipuję was, shipuję was.
Boże, zagrasz z nami Nexa? Błagam cię. Zrobisz, zagrasz z nami Nexa?
Proszę.
Błagaj.
Błagam. Zwalisz nam konia stopami?
Błagaj o to. Bła- błagaj.
Błagam.
Błagam. Błagam.
Nie, mocniej.
Zwali, zwalisz nam konia stopami? Błagam.
Błagaj. Z- zamiałcz, zaszczekaj, błagaj.
Jak dobra suczka zajęczy, to będzie miał czeń.
No to nie. Kurwa, to wy tu prosicie, ja tylko stawiam warunek.
Proszę, zagraj z nami.
O.
Zamiałcz. Idzie do reporta, kurwa.
Dochodzi czy odchodzi, kurwa?
Nie wiem.
Kicia, skąd takie skinki masz?
A co cię to obchodzi?
Kurwa.
Co, też byś chciał?
To ci co? Jak zarabiasz na to?
Jest bardzo hojna.
Nie no, widać, że konto kupiłaś, samiczko komara. Ile sypnęłaś za takie konto z platynką?
Chodź.
Bo ledwo się ruszasz, widzę.
O ja, masz dwa fragi więcej ode mnie, bez kitu, ale jesteś dobry. U...
Kicia, Reyna Platyna trzy.
Tak, tak, totalnie.
Ja Chcę zobacz.
No to se zobacz po gierce, se zobacz po gierce.
Tak, dobrze, dobrze.
Po... Wcale mu nie wybustowałem tej platynki. Takie pytanko, do hotelów dojeżdżasz?
A co, ze swoim misiem się tam spotykasz? Dobra, będę uważać, żeby tam nie jechać.
Cisza. Samiczka. Sejczka jest botem.
Aha, twoje duo dalej robi zero jedenaście.
Jak chcesz, jak chcesz, to kurwa serka trochę tam ma pod napletkiem.
Jaka fajna.
Time's up. Let's go.
No, ma dla ciebie, możesz wyskrobać zębiskiem.
A,
<laughs> Sam siebie krzywdzisz, kurwa, ty nie wiesz, co ty mówisz.
A krzywdzę tym, że twoja matka mi loda robiła.
Współczuję. <laughs> I sochista.
Ale się cieszę. <laughs> Fajna jesteś, powiem ci, no.
Bo ty nie wiesz, kurwa, jak moja matka wygląda i kim ona jest, człowieku.
No jakąś szmatą zwykłą, kurwa, co, co podjeżdża pod parówę za dychę. <laughs>
Fascynujące. A czyli co, na cmentarz pojechałeś? Okej, to to nieźle. Jeśli lubisz zwłoki.
No uwielbiam, no.
No właśnie słyszę.
Czaisz
Nekrofil, kurwa.
W ogóle dobrze wiedzieć, że ty wiesz, gdzie moja matka jest pochowana. Szanuję za to w chuj. Ja pierdolę, to jest dopiero poświęcenie.
O, codziennie chodzę i ją rucham martwą w dupsko.
Damn.
<laughs> Dobra, Harbor.
Plantuję pod... Nie plantuję pod
O.
Zrobisz lodzika?
wszystko, bo Fejduwa sobie kampi na yellow.
G G, suczko. Zobacz se, że Reyna ma P trzy. Nikomu się nie chce tego grać.
A chuj.
Dobra, dziewczyna. Dobra. O, dobra.